Dzień dobry. Chcę dzisiaj podzielić się z Wami, czym ja myję moje włosy. Włosy ja myję sodą oczyszczoną. Jedną łyżeczkę sody. Ja mam nie gęste włosy, tylko takie nie bardzo gęste i długość o taka o. Jedna łyżeczka mi wystarczy. Jedna łyżeczka sody, gdzieś około pół litra wrzątkiem zalewam. Mieszam tą sodę energiczniej, ona syczy i wylewam to do miski emaliowanej, emaliowanej, nie plastikowej, emaliowanej, bo kiedy gorącą wodę wlejemy do plastikowej, to ona wytwarza toksyny i jest bardzo szkodliwe dla człowieka. Dlatego do emaliowanej miski wylewam, nie rozcieńczam zimną wodą, troszeczkę tam ile trzeba poczekać, 2 minuty, żeby ta woda wystygła, no taka, żeby można włosy umyć. Wtedy normalnie myję włosy rękami tą wodą, myję, myję, masuję tu i z tyłu i długość. Jest taka mydlana woda, taka mydlana się zrobi, jak soda się zaleje. No i czystą wodą, po zakończeniu czystą wodą wypłukać i tyle. Włosy są miękkie, tłuszcz się zmywa, także bardzo polecam taka metoda. I druga metoda, 2 lata temu czy 3, robiłam swoje mydło, ale będę się brała z powrotem za to mydło z popiołu. Jakie robiłam mydło z popiołu? Pół wiadra popiołu, oczywiście, żeby ten popiół był czysty, bez plastiku, bez żadnych tych, drewno i tego, czyste drewno, prawda? Bez farby, bez plastiku, bez jakichś tam tego. Wtedy zalewać pół wiadra popiołu, do końca zalewamy zimną wodą, najlepiej ze studni, i postawić koło tego wiadra, gdzieś tam pod dachem postawić to wiadro i patyczek koło tego wiadra. Jak tylko się przypomni, pójść tam pomieszać. I tak Na drugi dzień spróbować. Jeżeli jest woda mydlana, to znaczy gotowa. U mnie tak wychodziło 2-3 dni. 2-3 dni już miałam swoje mydło. Ekologiczne, wiem, co jest. Taka ręką, jak palcem, tak tego, to tak jak rzadkie mydło. Takie, nie konsystencja, tylko takie mydlane. O taki, a taki ma nie skład, tylko ten, no tak wygląda. I co? A co daje szampon? Szampon, <laughs> co? Nie wiadomo, co tam jest. Różny chemiczny skład. Im częściej myjesz, tym szybciej się robią tłuste włosy, prawda? I dlatego to jest po prostu biznes, żeby ludzie szybciej, często kupowali to badziewie, tak? No i to w plastiku raz, chemia, nie wiadomo co tam jest. Ładnie narysowano tam ziółko, nie wiadomo czy tam w ogóle są ziółka. Także taka metoda, moja najlepsza, ta z popiołu, i tym i prałam, i głowę myłam, także bardzo, bardzo ekologiczne, zdrowe i także kto pali drewnem, to może sobie zrobić ten, tak? Mydło. Dziękuję.